Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj zajmiemy się ulicami pokrewnymi tematycznie. Jest to tradycja sięgająca jeszcze średniowiecza, co było związane z praktycznym znaczeniem tej praktyki. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości yy, ulice Poznania zaczęły mieć enklawy nazw związane z jakąś tematyką, z jakimś wydarzeniem. Dzisiaj zajmiemy się ulicami, które dotyczą polskich walk niepodległościowych.
Czyli można powiedzieć taka lekcja historii, najważniejsze bitwy z historii naszego kraju. W małym skrócie chcemy dzisiaj Państwu przedstawić. Zaczniemy od średniowiecza, rok tysiąc trzysta trzydziesty pierwszy, czyli bitwa pod Płowcami,
Bitwa pod Płowcami, wrzesień tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku, kiedy król Władysław Łokietek zaatakował oddział krzyżacki wracający z nieudanej wyprawy w głąb Wielkopolski. Doszło tam do starcia, mówi się, że zwycięskiego, de facto chyba nierozstrzygniętego, które jednak silnie utrwaliło się w tradycjach polskiego oręża. Stąd mamy ulicę Płowiecką, także w Poznaniu.
która leży niedaleko ulicy Grunwaldzkiej, ale Płowiecka związana chociażby też, czy to była ucieczka Kazimierza Wielkiego, czy nie?
Chyba tak.
Chyba tak.
<laughs>
To można powiedzieć, że trochę Władysław Łokietek obawiał się.
To w Płowca było, ale ura-, pod Płowcami uratował państwo w ten sposób.
Bohaterem tej bitwy był też Florian Szary, herbu Jelita.
Florian Szary, tak, tak, herbu Jelita, no bo wiadomo, był, był określony rezultat starcia zbrojnego, przeżył, ale zyskał herb.
Tak, stąd następna ulica, taka już no, znacząca, jedna z najdłuższych w Poznaniu, to ulica Grunwaldzka. Bitwa pod Grunwaldem, każdy doskonale wie, jak wystarczy rzucić hasło rok tysiąc czterysta dziesiąty, w lipcu, dokładnie którego?
piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku król Władysław Jagiełło, zwycięzca, ale dodajmy jedno, proszę nie łączyć ulicy Głogowskiej z obroną Głogowa w tysiąc sto dziewiątym roku. To jest po prostu trakt wiodący ku Głogowowi.
Zgadza się, tysiąc czterysta dziesiąty, kiedy to Władysław Jagiełło, już kolejny król, pokonuje między innymi Ulricha von Jungingena.
Jungingena, tak.
Ale proszę Państwa, jest zagadka. Każdy kojarzy tysiąc czterysta dziesiąty rok, a była wtedy jeszcze inna bardzo ważna bitwa i też mamy taką ulicę w Poznaniu, ulica Koronowska. Bitwa pod Koronowem, prawda?
Pod Koronowem, tak. I ona przypieczętowała właściwie sukces polskich wojsk czterysta dziesiątego.
W październiku tysiąc czterysta dziesiątego roku i dopiero wtedy był pokój toruński, a Koronowska jest na osiedlu warszawskim.
Ruszając chronologicznie, dochodzimy do ulicy Racławickiej. Jest taka w Poznaniu ulica Racławicka. Bitwa pod Racławicami, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Tadeusz Kościuszko, bohaterem jest Bartosz Głowacki, tak, pochowany w Kielcach.
Łacki, tak.
Następna ulica to Raszyn, czyli ulica Raszyńska, rok tysiąc osiemset dziewiąty.
osiemset dziewiąty.
Tam też był bohater.
Tak, książę Józef Poniatowski i Cyprian Godebski, pułkownik Cyprian Godebski, dowódca Kaliskiego Pułku Piechoty, poeta, wielki patriota, legionista, który zresztą w tej bitwie był śmiertelnie ranny.
To już jest okres powstania, Księstwo Warszawskie, tak.
To już jest Księstwo Warszawskie. To jest okres Księstwa Warszawskiego, to jest rok tysiąc osiemset dziewiąty.
Zaznaczyć jeszcze, że w tysiąc osiemset dziewiątym była bitwa pod Grochowem, ale mniej znacząca, bo właśnie jesteśmy na ulicy Grochowskiej, ale każdy kojarzy Grochów, Gro-, zwłaszcza Olszynkę Grochowską, z jednym powstaniem, powstaniem listopadowym.
Tak, wojna polsko-rosyjska tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, bitwa pod Olszynką Grochowską w lutym tego roku. Najpierw tam dowodził generał Piotr Skrzynecki, później generał Józef Chłopicki. Bitwa właściwie nierozstrzygnięta, która ochroniła Warszawę przed zajęciem przez wojska rosyjskie.
Zwłaszcza, że przecież warto wiedzieć, że Olszynka Grochowska i jeszcze inna ważna bitwa Wawer to są części dzisiejszej Warszawy.
Tak.
To są takie przedmieścia, dzielnice Warszawy, kiedy to toczyło się tam powstanie listopadowe.
Tak, dzisiaj to są... Tak, tak. No i obydwie bitwy w tych częściach Warszawy są naprawdę upamiętnione.
Listopadowe powstanie ma też jeszcze u nas w Poznaniu ulicę Listopadową, ale o powstaniach powiemy w innej części miasta. Skończyliśmy na powstaniu listopadowym, ale jest na Wildzie ulica, która nazywa się Powstańcza, czyli sugeruje historyczne powstania narodowe. Panie Marku, ile było powstań narodowych? Tak można oszacować to, czy się nie da?
Jednoznacznie chyba nie, bo każdy historyk, każdy publicysta patrzy na to inaczej. Bo jest teoria, która mówi, że pierwsze powstanie narodowe była już yy, Konfederacja Barska z lat tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa. Yy, Inni twierdzą z kolei, że te pozostałe powstania to tak niezupełnie nie do końca. Także wolałbym nie liczyć.
A insurekcja kościuszkowska, powstanie kościuszkowskie może już być zaliczone, tak?
Jak najbardziej, ależ oczywiście, jak najbardziej. I tutaj trzeba podkreślić, że i w tym powstaniu, i w insurekcji kościuszkowskiej, i w następnych, między innymi listopadowym, którym byli zaangażowani Wielkopolanie. Bo przecież wiadomo, że powstanie kościuszkowskie toczyło się także na terenie wielkopolskim, o czym często się zapomina, od sierpnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, że później w powstaniu listopadowym powstawały wielkopolskie oddziały. Na przykład Pułk Jazdy Poznańskiej brał udział w bitwie pod Grochowem.
W lutym tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku Wielkopolanie, ponad dwa tysiące Wielkopolan ochotników uczestniczyło w innych oddziałach, chociażby generał Dezydery Chłapowski, znana postać w dziejach Wielkopolski, doktor Karol Marcinkowski. Czyli Wielkopolanie mieli swój wielki udział w powstaniach narodowych. To nie prawda, że Wielkopolska się nie angażowała w walkę.
Ja wiem, że powstanie wielkopolskie u pana to jest konik. Mógłby pan to opowiadać i opowiadać. A ile mieliśmy powstań wielkopolskich?
No, trochę się to... Yy, Wielkopolski. No, pierwsze powstanie, o którym się mówi, chociaż ja dyskutuję, czy to było rzeczywiście powstanie, no to była Wiosna Ludów. Yy, Wiosna...
A powstanie wielkopolskie z epoki napoleońskiej?
Yy, Powstanie wielkopolskie z epoki napoleońskiej było bardzo specyficzne. To było powstanie, które było zarządzane na polecenie z góry, z Warszawy, ponieważ oddziały austriackie szły nie tylko na Raszyn.
tysiąc osiemset szósty to było czy dziewiąty?
Nie, nie, osiemset dziewiąty rok.
Dziewiąty.
Wielko, y, Austriacy szli nie tylko na Warszawę, ale także zamierzali zająć Wielkopolskę, żeby wymusić na Prusakach przyłączenie się do wojny przeciwko Napoleonowi. Nic z tego nie wyszło, ale tutaj trzeba było powołać oddziały. Takie oddziały też nazywano powstaniem, z tym, że to nie było powstanie w tradycyjnym zrozumieniu, że chwytamy za broń i ruszamy na wroga. Nietypowym powstaniem na pewno była Wielkopolska Wiosna Ludów tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku.
Bo mamy jedną ulicę i drugą, Powstańców Wielkopolskich w centrum Poznania, no i Plac Wiosny Ludów, jako też ulica Powstańców.
Tak. Ale to były, chodzi o dwa różne powstania, oczywiście.
Jako mi... Tak, oczywiście, że dwa różne powstania.
Bo jeśli chodzi o Wiosnę Ludów, to to jest wiadomo, że najpierw chodziło o walkę u boku Prusaków przeciwko wojskom rosyjskim. Sytuacja polityczna w ciągu dwóch tygodni tak się zmieniła, tak się przekręciła, że doszło do starcia, zresztą nieuniknionego, pomiędzy Polakami i wojskami pruskimi. Natomiast rzeczywiste powstanie, autentyczne powstanie od A do Z, no to było oczywiście powstanie wielkopolskie z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście dziewiętnaście i to powstanie w nazewnictwie stolicy Wielkopolski jest bardzo silnie zaakcentowane.
Na każdym kroku widać, że nawiązuje właśnie do tego z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
Tak.
Ale idąc dalej, w Poznaniu mamy jeszcze osiedle Powstań Narodowych na Ratajach i mamy jeszcze osiedle Powstańców Warszawy.
Tak jest.
Też jest takie...
tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. I tutaj muszę zaznaczyć, że niekiedy powstaniem nazywają się wydarze-, nazywa się wydarzenia, y, związane z poznańskim protestem dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku.
Czyli to nie było powstanie.
Absolutnie nie. Nie miało cech.
Ale ulicę mamy dwudziestego ósmego czerwca.
Jest ulica, ale nie chodzi o powstanie, chodzi o poznański protest.
Na Ratajach jest osiedle bohaterów drugiej wojny światowej, czyli tych wszystkich żołnierzy, którzy uczestniczyli w wielu potyczkach na całym świecie. A na Wilczym Młynie jest zespół ulic, które przypominają, jakie to były bitwy. Bitwa z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Norwegia. Co to za bitwa?
Tak, Norwegia, tysiąc dziewięćset czterdziesty rok, Niemcy zajęli Norwegię.
W walce z nimi uczestniczyła między innymi brygada Strzelców Podhalańskich generała Zygmunta Szyszko-Bohusza. Przegrali żołnierze bitwę, bo alianci sobie nie dali rady w tym czasie, ale zasługa była, no w tym czasie straciliśmy niszczyciel Grom, tak, zatonął we fiordzie norweskim.
Grom przecież też straciliśmy go, jest?
Rok później Polacy, polscy żołnierze zasłużyli się w drugiej części kontynentu, a dokładnie na Północna Afryka, Libia, tak, czyli obrona Tobruku, czyli żołnierzy Brygady Strzelców Karpackich generała Stanisława Kopańskiego, późniejszej trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich w drugim korpusie generała Andersa.
tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy, czyli przenosimy się na Afrykę. I mamy tu ulicę Obrońców Tobruku. Najbardziej propagandowa chyba bitwa, co? Takiego okresu drugiej wojny światowej to bitwa pod Lenino, czterdziesty trzeci rok.
No właśnie, Lenino. dwunastego października, przez czterdzieści następnych lat to było święto Wojska Polskiego.
Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku to było święto Wojska Polskiego, tak.
Tak, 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 Wojska Polskiego. Bitwa pod Lenino, która była stoczona już na froncie wschodnim, po przeciwnej stronie jakby Europy. Bitwa, która została bardzo silnie zaakcentowana w tradycjach oręża polskiego, tego powojennego oręża, zaraz powojennego.
Zwłaszcza ten plakat z czołgiem, z żołnierzami, tak, trochę, no bardzo propagandowy przecież.
Właśnie, charakterystyczny, tak, tak. No, oczywiście obraz Michała Byliny, który też przedstawia bitwę pod Lenino. Bitwa, która miała znaczenie w gruncie rzeczy propagandowe. Źle przeprowadzona, źle dowodzona, żołnierzom nie można zarzucić absolutnie nic.
I myślę, że jedna z najważniejszych bitew, gdzie Polacy pokazali, że potrafią walczyć, że są zawzięci, to czterdziesty czwarty rok, bitwa Monte Cassino, Włochy.
Bitwa o Monte Cassino, maj tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Bitwa w odróżnieniu od Lenino jak najbardziej potrzebna. Chodziło o odciągnięcie uwagi Niemców od drogi, którą atakowały, drogi na Rzym, którą atakowały jednostki alianckie. Odciągnęliśmy uwagę. Ostatecznie udało się zająć szczyt Monte Cassino. Bitwa o potwornych stratach, ale o tak, charakterystyczny, wstrząsający cmentarz na, jedny, na, na zboczu jednego ze wzgórz pod Monte Cassino.
Ten cmentarz, który tam się znajduje, pokazuje te straty.
Bitwa, która na stałe weszła do tradycji polskiego oręża, także wspaniałą pieśnią.
Lenino to Białoruś, a Monte Cassino to Włochy.
Włochy, tak.
Generał jest tam pochowany z Monte Cassino?
Dowódca pierwszego Korpusu Polskiego, generał Władysław Anders tam spoczywa, spoczywają też obydwaj dowódcy dywizji.
Każdy, proszę Państwa, wie, że druga wojna światowa zaczęła się no, oficjalnie nad Westerplatte, tak? Na Westerplatte w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Tak.
Taką ulicę też mamy w Poznaniu, bohaterów Westerplatte w okolicach Górczyna.
Ale idąc dalej na ziemię polską i ważne bitwy, które upamiętnione są w Poznaniu, to bitwa z czterdziestego czwartego roku, bitwa na Mazowszu,
Na Mazowszu bitwa pod Studziankami, bitwa pancerna stoczona przez y, Brygadę Pancerną imienia Bohaterów Westerplatte, właśnie dowodzona przez Jana Mierzycana. Y, Bitwa, która była jednym z elementem, elementów walki o podejście do Warszawy i rozpoczęcia op- operacji wiślańsko-odrzańskiej. Y, Bitwa, która została upamiętniona w nazwie wsi, właśnie, odpowiednio herb został dopasowany.
Studzianki pancerne już teraz się tak nazywają.
No i gdzie? No w serialu Trzej Pancerni i Pies, oczywiście.
No i w serialu Czterej Pancerni i Pies. Od trzeciego do piątego odcinka można zobaczyć, jak tam nasi żołnierze i nie tylko walczą i zdobywają studzianki tak zwane pancerne.
Tak jest.
A ul...
Rudy, Rudy był w składzie brygady generała Mierzycana, tak.
O, już wtedy był tak. A ulica znajduje się na, na osiedlu Zwycięstwa.
Osiedlu Zwycięstwa, czyli zwycięstwo, a więc bitwa gdzie?
Tak.
Pod,
Pod Siekierkami.
pod Siekierkami, też pod S, ale pod Siekierkami, już nad Odrą, już nad Odrą.
Pod Siekierkami też. To też ziemia polska, ale to już właśnie, to już nad Odrą, to już praktycznie czterdziesty piąty rok, już prawie blisko Berlina, ale Siekierki, no, znane z czego jeszcze są, chociażby z tej bitwy, no, dużo żołnierzy zginęło.
Tak. Du, tak, jest tam duży cmentarz. Dla orientacji jest to miejscowość położona niedaleko Cedyni, która też zasłuży na zwycięską bitwę z czasów Mieszka Pierwszego. Yy, Siekierki to jest takie, taka, takie preludium do forsowania Odry i yy, marsz na Berlin.
Dojścia do Berlina, to takie otwarcie już na, na Berlin.
Tak, tak.
Ciekawostka też, proszę Państwa, to, że te Siekierki są tak położone blisko granicy niemieckiej, że w Osinowie Dolnym jest już najdalej wysunięty punkt w Polsce. Kiedyś uważana była Cedynia, a teraz właśnie tu, piętnaście kilometrów od miejscowości Siekierki.
I te dwie miejscowości, dwie ostatnie bitwy są na osiedlu, nomen omen, zwycięstwa.
Proszę Państwa, wszystkie te bitwy, albo większość przynajmniej, jest też opisana na grobie Nieznanego Żołnierza w Warszawie.
Tak, tak.
Tam jest cała lista lista najważniejszych bitew.
Na filarach grobu są wymienione te bitwy.
Gdzie znajdują się bitwy, te ulice nazwane bitwami? Ogłosimy to też na naszym Facebooku, pokażemy mniej więcej tablicę, jak to wygląda, bo jednocześnie też zapraszamy do tego, aby oglądać. Jeżeli znają Państwo jeszcze jakieś inne ulice, nazwy z bitwami lub z powstaniami, zachęcamy do pisania na naszym mailu, do odwiedzania strony YouTube, gdzie też mamy swój program i wszystkie powtórki są dostępne.
I każde propozycje przyjmiemy z radością.